16 na 8 to kod do zdrowia, o którym nie powie Ci lekarz. Nikt Ci tego nie powie, nawet w reklamie, bo to nie jest produkt, na którym da się zarobić. To styl życia, który nie da się zamknąć w kapsułce lub w pudełku. Wyobraź sobie, że zamiast gonić za kolejnymi tabletkami, cudownymi dietami, skomplikowanymi planami, wprowadzasz jedną rzecz, która uruchamia Twój organizm na najwyższych obrotach. A mówię tu o poście przerywanym 16 na 8, gdzie 16 godzin nie jesz, a swoje posiłki spożywasz w ciągu 8 godzin. Dlaczego to działa? Gdy nie jesz przez 16 godzin, poziom insuliny spada, a to sygnał dla organizmu, żeby przestał magazynować tłuszcz i zaczął go spalać jako źródło energii. Regeneracja komórkowa. Brak ciągłego trawienia daje Twoim komórkom czas na naprawę. Zmniejsza się stan zapalny, poprawia się odporność i ogólna kondycja organizmu. Post przerywany to nie moda na niejedzenie kolacji. To narzędzie, które reguluje poziom insuliny, zmniejsza apetyt, stabilizuje poziom energii, daje ulgę w drugiej fazie cyklu, co odczuwa dużo kobiet. Post przerywany i połączenie do tego keto to jak wrzucenie piątego biegu. Twój organizm dość szybko wchodzi w ketozę, czyli w stan intensywnego spalania tłuszczu. Może to właśnie Twój pierwszy krok, który nie tylko zmieni Twoje ciało i życie bez żadnych kosztów. To jest tylko czas, który będzie Twoim świadomym wyborem. Po więcej obserwuj mój profil.